Druk trzy D zagościł w naszych życiach już na dobre. Korzystamy z niego na przykład w przemyśle lotniczym, samochodowym, medycznym, a nawet w branży jubilerskiej. Kultura i sztuka również zyskały na tym wynalazku. Muzea mogą za pomocą tego sprzętu robić trójwymiarowe modele zabytków czy modele zastępcze. W medycynie możemy robić protezy całe wydrukowane właśnie w drukarce trzy D. A w architekturze projektanci za pomocą druku trzy D mogą stworzyć realistyczne modele budynków i zobrazować sobie cały projekt w miniaturze. W końcu branża musiała również wspomóc budownictwo i tak nasze drukarki trochę urosły. Dlatego dziś właśnie porozmawiamy o druku trzy D wykorzystywanym w budownictwie. Sprawdzimy, czy jest to chwilowy zachwyt garstki osób, czy początek nowej ery w budownictwie. Drukowanie domów polega na nakładaniu materiału, czyli mieszanki betonowej warstwa po warstwie. W ten sposób tworzymy ściany od podstaw. Brzmi to bardzo łatwo, ale czy rzeczywiście jest to takie proste? I czy aby na pewno potrzebne? Za domami, które powstaną za pomocą drukarki trzy D, stoi wiele zalet, takich jak cena, czas, mniejsza kadra, większa wydajność materiałowa, a co za tym idzie, ekologia, która w dzisiejszych czasach jest tak potrzebna, bezpieczeństwo oraz możliwość drukowania różnych kształtów. Ludzi trzeba jakoś przekonać do nowości, a najlepszym argumentem przemawiającym za domem z drukarki jest jego cena. Kwoty, które trzeba zapłacić za mieszkanie lub dom, ciągle rosną, a według części osób poziomy cen doszły do absurdalnych poziomów. Według wyliczeń dom wydrukowany może obniżyć koszty budowy nawet o osiemdziesiąt procent. Jest to świetna wiadomość, zwłaszcza dla młodych osób, które chcą zamieszkać na swoim. Do tej pory ich jedynym wyjściem były ogromne kredyty na malutkie mieszkania. Dodatkowo chętnie dom, domek letniskowy gdzieś w górach czy nad morzem będą mogli zrealizować swoje marzenia, nie pozbawiając się oszczędności życia. Jak wiadomo, czas to pieniądz, a w przypadku drukowania domów skracamy cały proces do zaledwie kilku dni. Jest to ogromna zaleta nad tradycyjnym budownictwem, gdzie często budowa ciągnie się całymi tygodniami. W dwa tysiące siedemnastym roku amerykańska firma Apis Cor pochwaliła się domem mieszkalnym, który powstał w zaledwie dwadzieścia cztery godziny. Koszt trzydziestoośmiometrowego domu wyniósł około czterdzieści tysięcy złotych. Wynika z tego, że jeden metr kwadratowy zabudowany za pomocą druku kosztuje około tysiąca złotych. Na cenę wpływa także mniejsza ilość potrzebnych pracowników. Jak wiadomo, w budowlance brakuje rąk do pracy, więc zmniejszenie liczby potrzebnych pracowników znacząco zmniejszy koszty. Dodatkowo prawdopodobnie wpłynie to na poprawę bezpieczeństwa na budowie poprzez zmniejszenie liczby wypadków. W dwa tysiące czternastym roku na tysiąc osób pracujących w branży budowlanej przypadało około ośmiu wypadków. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym liczbę wypadków udało się zredukować do czterech na każde tysiąc osób.
Model budowy przy pomocy technologii druku trzy D mógłby pomóc zredukować tę liczbę jeszcze bardziej. Zużycie energii oraz materiałów w porównaniu do tradycyjnych metod również przemawia na korzyść druku trzy D. Co więcej, wydrukowane konstrukcje generują mniej odpadów. Nie mamy tutaj między innymi resztek z przycinania. Część firm już używa materiałów ekologicznych pochodzących z recyklingu. Na przykład włoska firma W A S P, która wyprodukowała dom z naturalnego błota zmieszanego z materiałami odpadowymi z lokalnej produkcji ryżu, w skład których wchodziły posiekane słomki i łuski ryżowe. Chińska firma Winsun do swojej drukowanej willi użyła betonów i odpadów przemysłowych. Ciekawym aspektem dla projektantów oraz ludzi chcących się wyróżnić jest możliwość projektowania i drukowania różnych skomplikowanych kształtów, które w tradycyjnym budownictwie byłyby bardzo trudne do zrobienia lub praktycznie niemożliwe. Już nie mówiąc o tym, że im trudniej coś wykonać, tym cena takiego elementu jest wyższa. Dla drukarki trzy D biuro przyszłości w Dubaju nie było problemem, gdzie zrobienie tego tradycyjnie zajęłoby kilkukrotnie więcej czasu, siły i pieniędzy. Tutaj zajęło to zaledwie siedemnaście dni. Dodatkowo Dubaj ogłosił strategię zakładającą, że do dwa tysiące trzydziestego roku dwadzieścia pięć procent budynków będzie powstawać za pomocą technologii druku trzy D. Warto wspomnieć także o naszym podwórku. Startup Rebuild drukuje budynki z betonu. Prognozy tego startupu są bardzo optymistyczne. Rynek trzy D C P, czyli trzy D Concrete Printing, będzie przyrastał w tempie dwieście procent rocznie, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma osiągnąć wartość czterdziestu jeden miliarda dolarów. Oczywiście branża druku trzy D mierzy się z wieloma problemami. Szef Rebuild Michał Kowalik odpowiada, z czym się borykają. Po pierwsze to opracowanie odpowiedniego materiału podporowego, który służyłby do podtrzymywania drukowanych poziomych warstw. To nic innego jak podstawka dla betonu, aby jego kolejne warstwy miały na czym spocząć, dopóki nie stężeją. Zupełnie jak w standardowej drukarce trzy D. Z tą różnicą, że materiał podporowy musi wytrzymać dużo większe obciążenie. To wyzwanie, z którym mierzy się cała branża. Dlatego branża nie drukuje jeszcze stropów. Dodatkowo firmom z branży nie udało się w sposób automatyczny połączyć zbrojenia konstrukcji z procesem druku. My wiemy, jak to zrobić i już rozpoczęliśmy prace badawczo-rozwojowe w tym zakresie, mówi Michał Kowalik. Rebuild na te badania otrzymało grant w wysokości sześciu milionów złotych. Do głowy przychodzi myśl, że jeśli cena będzie niższa, to pewnie jakość i trwałość budynku także spadnie. Nic z tych rzeczy. Firma Apiscore szacuje żywotność konstrukcji nawet w trudnych warunkach pogodowych na sto siedemdziesiąt pięć lat.
Po więcej ciekawych informacji zapraszamy na nasz inny filmik na kanale, gdzie prowadzimy dyskusję na temat budynków drukowanych za pomocą technologii trzy D. Zachęcamy również do sprawdzenia naszych innych filmów, zostawienia łapki w górę, to bardzo pomaga w promocji kanału, oraz do zostawienia komentarza, co wy myślicie o tej nowej technologii.